Cześć! Chcę dzisiaj Tobie pokazać ćwiczenie, dzięki któremu w bardzo szybki sposób uspokoisz się, wyciszysz swoje emocje, kołatanie serca, czy możesz bardzo łatwo obniżyć sobie ciśnienie. Będzie to ćwiczenie oddechowe. Ja akurat usiadłam sobie, żeby mi było wygodniej i żeby Wam pokazać, ale równie dobrze możesz to ćwiczenie wykonać na stojąco. To, co bardzo ważne w tym ćwiczeniu, to zwrócić uwagę na kilka elementów. E, zaraz o nich powiem, e, ale nie chcę, żebyś się stresowała, jeśli nie jesteś w stanie ich wszystkich ogarnąć, ponieważ jako początkująca osoba rzeczywiście może Ci być trudno myśleć o wszystkim, więc na początku skup się na oddechu. I ćwiczenie polega na tym, że będziemy przez cztery sekundy nosem wdychać powietrze, potem będziemy przez chwilę je trzymać w swoim ciele, dokładnie przez cztery sekundy, a następnie przez sześć sekund powoli będziemy wydychać to powietrze. Przy czym bardzo istotne jest to, żeby to powietrze było wydychane tak, jakbyś piła napój przez słomkę, czyli trzeba zrobić taki dzióbek. Ja dodatkowo lubię w tym ćwiczeniu podczas wdychania rękę, którą mam umieszczoną tutaj na klatce piersiowej, pukać w swoje ciało, z tego względu, że to będzie pomagało tak jakby przywracać świadomość do ciała, czyli żeby jeśli jesteśmy zdenerwowani, nie myśleć o tych emocjach, nie stapiać się z tymi emocjami, tylko właśnie przywołujemy uwagę do swojego ciała. Natomiast drugą rękę lubię trzymać sobie na brzuchu, ponieważ to, co ważne w takim ćwiczeniu oddechowym, żeby nasz wdech nie szedł do klatki piersiowej, która ma się nam powiększać, tylko on ma iść do brzucha. Czyli podczas wdechu brzuch będzie nam się powiększał, natomiast podczas wydechu brzuch powinien maleć. To jest tak zwany oddech przeponowy. Także spróbujmy zrobić to razem. Jeszcze raz.
Jak widzisz, jest to bardzo proste ćwiczenie. Wydłużanie wydechu powoduje, że uruchamia nam się układ, który jest odpowiedzialny właśnie za obniżanie ciśnienia, uspokajanie tętna, pracy serca. I możesz je wykonać, nie wiem, stojąc na ulicy, czy będąc w pracy, kiedy na przykład pokłócisz się z koleżanką i możesz pójść do toalety. Tak jak powiedziałam, nie martw się, jeśli na początku nie będziesz w stanie myśleć o wszystkich tych czynnikach, czyli wdech przez nos, wydech przez usta, czy wdech do brzucha, ale ważne jest, żebyś zaczęła to praktykować. W miarę jak nabierzesz doświadczenia i pewności w tym ćwiczeniu, możesz dodawać kolejne etapy. Mam nadzieję, że to ćwiczenie Ci się przyda.